Informacja dnia. Akcja Billboard dla Jarosława nie odbędzie się. Kilka tygodni temu Michał Marszał z tygodnika Nie poinformował swoich obserwatorów o akcji Billboard dla Jarosława, która miała polegać na wywieszeniu pewnego plakatu przed biurem poselskim Prawa i Sprawiedliwości na ulicy Nowogrodzkiej, gdzie również mieści się biuro Jarosława Kaczyńskiego. Podpisał umowę z firmą AMS, która miała być odpowiedzialna za wywieszenie plakatu z napisem Nadchodzi koniec Jarosławie. W dniu wczorajszym, kiedy plakat miał zawisnąć, firma w ostatniej chwili wycofała się z wcześniejszych ustaleń i powiedziała, że ten plakat nie zawiśnie, ponieważ wzbudza on kontrowersje oraz agresję, a firma boi się, że nośnik reklamowy zostanie zdewastowany. Co myślicie na ten temat? Czy uważacie, że jest to przejaw cenzury oraz braku wolności słowa? Dajcie znać w komentarzu. Więcej na nowemedium.pl.